Jedno z najskuteczniejszych e, narzędzi pracy kreatywnej grupowej, tak zwany Dogonić Króliczka. Pracujemy w czterech grupach. Każda grupa ma e, kartkę papieru, którą dzieli na cztery części. W pierwszej kratce wymyśla najbardziej absurdalny, nie do zrealizowania, odjechany, bez żadnych ograniczeń pomysł na to, jak wypromować sprzedaż jajek w okresie walentynkowym. Potem swoją kartkę przekazujemy drugiej grupie. Druga grupa ten pomysł musi odrobinę urealnić, czyli odrobinę. Także każda grupa robi każdy stage jakby aż do momentu, kiedy ten pomysł musi być realny, tak? Czyli taki, który realnie sprzeda.